Hejka, witam się z wami w kolejnym vlogmasie na kanale. Jest to chyba vlogmas szósty. Ja właśnie wróciłam z pracy. Na dole czeka na mnie już Wika z Arkiem i z Mateuszem. Dali mi dosłownie 5 minut na ogarnięcie się. I jedziemy na zakupy. Dzisiaj zgadaliśmy się, w zasadzie to był pomysł Wiki, żebyśmy wyskoczyli do miasta, bo już w Action widziała jakieś pierdoły na Sylwestra i żebyśmy sobie te pierdoły jakieś pokupowali. Oprócz tego, żebyśmy się gdzieś przeszli, razem sobie wyszli, także jedziemy. Z tego co wiem, chłopaki mają w zamiar kupić buty, więc na pewno wejdziemy do Half Price'a. No i zobaczymy, co uda nam się kupić na tego Sylwestra.
Myślałem, że on jest działający na baterię. Jest taki.
<laughs>
No. Się dorwały do mnie nara.
Te przepadły.
Patrz, no dotknij. On do ciebie mówi.
No, fantastyczne.
Weź mnie. <laughs> Ej, ale słodki, proszę.
Patrz na to!
Jakie baby.
Czy to nie jest najsłodsza rzecz na świecie?
No to jeszcze nie nasz czas.
Jeszcze trochę.
Jeszcze trochę.
Wiktoria, chodź tu. Chodź, chodź, chodź.
Nie. A.
Patrz, Laura Ashley.
To jest marka.
To chodzi dalej z tym miśkiem.
Znalazłam idealne buty. Buty dla matki.
Są w Wiktorii rozmiarze.
Ja myślę, że z tym misiem będzie mi pasować.
Schowaj do torebki, będzie twój już. Ty, ja bym się musiał sklonować, bo ty idziesz tu, a ona idzie tu, idzie. Ja mam iść tu czy tu?
Nie wiem.
Komu to?
Sobie.
Ty, miałem ja sobie znaleźć buty i znowu sobie kobiety szukałem.
Co chcecie, takie oksy, czy...
To jest skupienie.
Oksy chcecie, czy takie bransoletki zwykłe?
Bransoletki.
Bransoletki?
Tu są jeszcze pierścionki. A nie, to są takie
Takie
Księżniczka musi się
nudne.
małe.
ubrać.
Małe będą.
Nudne.
Nudny.
To co, bierzemy jedną paczkę tych po 15 ich tam jest, wystarczy.
Jest.
Dobra.
To weź. A to bierzemy tą grę?
Kubeczki wzięliście?
Nie.
To weźcie kubeczki też.
Aha, te.
Tak.
Co znalazłaś? Znalazłaś dwa.
Jelonka mam. I to był... Co to jest? Mikołaj.
Mikołaj, a nie ciastek.
Ten jest otwarty, ale jest ostatni.
No to ale bierzemy je.
Widzisz? Trzeba było tu przyjechać, mówiłam.
Co masz, Areczek?
Rękawiczki.
Daj rękę, tak? Nie, tak. Boli?
Boli? Fajne. Nie? Czekaj. Teraz się zakuję, jak się da. Nie da się.
I co, znowu przepadłaś?
Ja tu przepadnę.
Znowu przepadłaś?
No, wąchnij to.
No, ładnie pachnie.
18 zł. Bierzemy?
Już dwie świeczki masz.
No, ale te są w takich zajebistych tych. Bierzemy tą dużą?
Weź jedną, no.
Wypalimy, nie?
Wiesz.
W zajebistych kubeczkach. I to jest <laughs> ściągane i to jest gumowe normalnie. Przezajebiste.
A gdzie jesteśmy teraz?
W Sinsayu są wyprzedaże świąteczne. I chyba tutaj przepadniemy tak na szybko, bo nie mamy dużo czasu.
O!
Patrz.
Biorę to. Lampeczki kolejne.
3 złote.
Bierz ciastka.
3 złote.
Trzymaj. Ile wziąłeś ciastków?
2.
Dwa?
No. Misiu? Nie, to jest na baterię. To nie. Co tam jeszcze znalazłeś?
Lampeczki?
Lampeczki?
Mhm.
Tu są jeszcze takie jakieś lampeczki.
Ile ich jest tu?
No idziesz, Hania, czy nie?
3 metry. Będzie na BMW. Nie, kuku.
Cześć. Ej, a ten domeczek? Co myślisz?
Też fajny.
Za 14?
No to weź go.
Wydamy dużo pieniędzy.
Co znalazłaś? Ty, kurwa.
To jest stres świąteczny. No super. O Boże, ale mnie to drażniło.
Jak samopoczucie?
Nudno.
Już zmęczony?
Nie chce mi się już łazić. Co?
Okej, jesteśmy już w domu. Ja zdążyłam się już przebrać, zmyć makijaż i pokażę Wam, co kupiliśmy. Zrobię Wam taki mały haul zakupowy, ale z nie wszystkich rzeczy, bo rzeczy sylwestrowe Wam pokażę kiedy indziej. To, co kupiliśmy sobie na Sylwestra. Pokażę Wam teraz to, co kupiliśmy jeszcze takiego trochę świątecznego. Takiego słodkiego ciastka.
Jak w formie świeczki. Mamy takie dwa. I jeden kosztował 3 zł na przecenie, bo w Sinsayu teraz są przeogromne wyprzedaże. Nawet do minus 50%, więc opłaca się bardzo tam jechać i kupić jakieś rzeczy. Świeczka Gingerbread Cookie i ona jest w ogóle w formie takiego kubeczka. Tutaj jest taka silikonowa nakładka, jak wiecie, ta kubki takie, że można z nich pić. No fajnie, tylko że w środku jest szklanka. Pachnie obłędnie, także jest mega super. I jest w dwóch zapachach. Właśnie to gingerbread cookie i druga jest hot chocolate, czyli taka gorąca czekolada i pachnie czekoladą. Co ciekawe, czekoladowa jest za 11,99, a gingerbread za 13,99. Więc ta jest troszkę droższa, ta troszkę tańsza, ale obydwie mają właśnie te silikonowe nakładki i no pachną przepięknie. Oprócz tego dorwałam jeszcze taką dużą świeczkę, też gingerbread cookie. Ona już jest w szkle i pachnie też przepięknie. Będzie się długo paliła, bo jest taka dosyć sporych rozmiarów i kosztowała 18 zł. Wzięłam sobie też dwa zestawy gumek do włosów, bo no to się zawsze gubi, ja gdzieś zawsze je zostawiam, one mi znikają. A były po 2 zł za 3 gumki, a te w takich bardziej neutralnych kolorach za 4 zł, więc też bardzo fajna cena. Oprócz tego taki ceramiczny domek, przepiękny. Widziałam gdzieś je na TikToku ostatnio i ktoś miał właśnie w kolorze brązowym. Był taki jak domek z pierniczka. No ja znalazłam tylko biały, ale stwierdziłam, że wezmę. Za 14 zł. Mateusz dokupił jeszcze lampki i tutaj mamy lampki takie jelonki. Nie wiem, czy w ogóle je widać. Tu jest taki jelonek. I wziął takie girlandy dwie po 9 zł. I wziął jeszcze takie gwiazdeczki. Nie wiem, gdzie chcę je dać. Możliwe, że się przydadzą. I za tą girlandę dał 10 zł. O, tu jeszcze coś jest. I jeszcze taki łańcuch świecący. 3-metrowy? Nie, 17 metrów ma.
Łącznie. Tak. Więc bardzo fajnie, też bardzo ładny za 25 zł. I byliśmy jeszcze w Action. W Action kupiliśmy biopaliwo, już zdążyłam wlać troszkę do kominka. Naprawdę super. Pali się zdecydowanie lepiej niż niejedno ze sklepu budowlanego, a kosztowało tylko 13 zł, a w sklepie budowlanym za litr trzeba dać 20, więc jest to taka fajna okazja, żeby się zaopatrzyć. Oczywiście świeczka i pierwszy raz znalazłam w Action tą dużą świeczkę w zapachu waniliowym. Nigdy wcześniej jej nie widziałam w tym zapachu. Kupowałam zawsze w zapachu porzeczkowym i tutaj mam, jak widzicie, już końcówka na samym dnie. I zawsze kupowałam właśnie tą porzeczkową, a udało się znaleźć waniliową. Ja generalnie kocham świeczki waniliowe, także to jest dla mnie największy must have i na pewno ją będziemy palić. I dokupiliśmy dwie najważniejsze rzeczy do ogrodu, czyli jelonek i Mikołaj. Bardzo się z tego cieszę, na pewno je zamontujemy jeszcze w tym tygodniu, jak najszybciej. No bo patrzcie, no pięknie wyglądają, pięknie. I jeszcze do tego będzie ten bałwanek, który już jest na zewnątrz, także super. Fajnie, że się udało je kupić. Byliśmy w dwóch galeriach w Action. Na Sarnim Stoku nie było już nic z tych takich rzeczy świecących, a w Sferze udało się znaleźć ostatniego jelonka i przedostatniego Mikołaja. Ostatni jeszcze został. Także bardzo się z tego powodu cieszę. Chłopaki w Half Price kupili sobie jeszcze buty. I nie wiem, czy coś jeszcze kupiliśmy. Arek kupił sobie w Half Price jeszcze shaker na Sylwestra. To już jest taka jedna rzecz, którą Wam pokażę, a resztę pierdół, które kupiliśmy, pokażę Wam kiedy indziej. I oprócz tego, ja z samego rana jeszcze byłam w hurtowni z materiałami i kupiłam czerwony materiał, bo będę robić kokardę na drzwi. Jest to dosyć popularne w tym roku. Widziałam u wielu osób właśnie tą kokardę. Rzuciła mi się ona już chyba początkiem listopada na TikToku. Stwierdziłam, że to jest świetny pomysł, żeby zrobić taką na drzwi. Zawsze był wieniec, więc to jest taka inna odmiana. Nie wiedziałam, z czego chcę zrobić tą kokardę, bo widziałam, że dużo osób robi ją z takiego materiału a la tiul, ale mi się taki materiał bardzo nie podoba. On jest taki przeźroczysty, więc stwierdziłam, że nie chcę z takiego materiału. Pojechałam do hurtowni i znalazłam w takim bardzo ładnym czerwonym kolorze, takim jaśniutkim, właśnie taki materiał ala taki wstążkowy. Ja nie wiem, jak ten materiał się nazywa.
Tutaj nie piszę. Nie dałam dużo za ten materiał. W długości mam 4,5 metra, a szeroki jest na 1,50 m, więc muszę sobie go przyciąć. I teraz się za to wezmę. I jak sobie go przytnę i wszystko pomierzę, to będę go montować na drzwi. Mam nadzieję, że wyjdzie fajnie. Bardzo bym chciała, żeby super wyszło. Także idę to mierzyć i zaraz będę cięła materiał. Także zaraz się widzimy. Ok, wymierzyłam sobie drzwi. My w domu mamy drzwi na 100 centymetrów, więc myślę, że kokardę zrobię ten pasek na 30. Wtedy po bokach będzie po 35 cm i myślę, że będzie to całkiem fajnie wyglądało. Biorę się teraz za wymalowanie kropeczek, żebym wiedziała, w którym miejscu mam sobie przyciąć. Na całej długości 4,5 metrów, 4,5 metra muszę to <laughs> zrobić, także może mi to chwilę zająć. Wymierzam, wycinam i za chwilkę się do Was odezwę. Wycięłam dwa kawałki. Idę je teraz przymierzyć do drzwi. Zobaczymy, czy uda mi się później, bo tu mi zostanie około 2 metrów. Zobaczymy, czy uda mi się z tych 2 metrów zrobić kokardę, czy będę musiała ciąć z reszty materiału, która została. Dobra, ubrałam kurtkę, bo jest tam strasznie zimno. Ubrałam też buty i bierzemy się za to. Pierwsza część zrobiona, czas na drugą. Tak nad basen.
Co myślisz?
Gotowe? Piękne.
No, jeszcze tu je tylko ładnie przytnę na końcu. No?
No, ty to jednak jesteś zdolna.
Nie, no nawet to fajnie wyszło. No nie spodziewałam się.
O, takie rozcięcie, tak jak mają kokardy. No i to się ładnie układa wtedy. Tada! <laughs>
Pięknie.
Tak się prezentuje efekt finalny. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. Na białych drzwiach będzie to super wyglądało.